Dzień dobry, witam wszystkich i dziękuję za przybycie, dziękuję za pamięć. W imieniu ojca w sumie, nie w swoim, ale w jego imieniu, na pewno się tego nie spodziewał. Dodam może jeszcze troszeczkę do opowieści o jego życiu i tej przypadkowej śmierci. Ojciec się właśnie wybierał na zebranie akowców na, w sztabie, żeby zorganizować pomoc dla Warszawy. I był, przyjechał, czy przyszedł kosić pszenicę, ale był ubrany, żeby iść na zebranie. Był ubrany zbyt porządnie, w cudzysłowie, jak na chłopa koszącego pszenicę i to właśnie kosztowało go życie. Także chociaż nie umarł w boju, umarł jednak, bo chciał coś robić, bo no chciał pomóc Warszawie. Wiem, że sam się wybierał do Warszawy, z tego co mama mówiła. No niestety nie doszedł, nie wiem, czy by się dostał, czy nie. Ale tylko tak troszeczkę chciałam dodać. I dziękuję wszystkim serdecznie, bardzo serdecznie za przybycie. Jestem wdzięczna. Dziękuję władzom powiatu, miasta, pocztom sztandarowym, strażakom, którzy zawsze tutaj przyjeżdżają. Dziękuję także Straży Honorowej. Jeszcze raz dziękuję.